Jesteśmy w Monako, gdzie swoją siedzibę ma francuska firma kosmetyczna Eisenberg. Spotykamy się z założycielem i prezesem firmy, José Eisenbergiem, którego niezwykła historia życia mogłaby posłużyć za scenariusz hollywoodzkiej produkcji, oraz z jego synem, Edmondem, który razem z ojcem zarządza marką.
So nice to meet you. Hello.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Thank you very much for the invitation.
My dziękujemy.
It's beautiful
Thank you.
Thank you.
here. What a beautiful place to run the
Piękne miejsce, żeby prowadzić biznes.
And what a
business, right?
A jakim pięknym krajem jest Polska?
beautiful country Poland is.
<laughs> Oh, thank you.
Dziękuję.
And the Polish
Right.
A Polki to najpiękniejsze kobiety na świecie.
women are the most beautiful ones.
To prawda.
This is true, because I'm working for women since I was 13 years old.
Znam się na tym, ponieważ pracuję dla kobiet, odkąd skończyłem 13 lat.
So you imagine, I understand the beauty.
Więc rozumiem, czym jest prawdziwe piękno.
The story of your life is quite incredible because you were born in Romania, right?
Historia pana życia jest naprawdę niesamowita. Urodził się pan w Rumunii.
That's right.
How it's possible that you built such a successful brand without money, without connections?
Jak to możliwe, że udało się panu zbudować tak dużą firmę, która odniosła wielki sukces w branży kosmetycznej bez pieniędzy, bez żadnych koneksji?
It was what, talent or luck or hard work?
Czy to kwestia talentu, szczęścia czy ciężkiej pracy?
Thank you for the question. To have success, you can have success really if you start from scratch.
Dziękuję za to pytanie. Prawdziwy sukces można osiągnąć jedynie wtedy, gdy zacznie się od absolutnych podstaw. Tak jak w armii nikt nie zostaje od razu generałem.
It's like in an army. You are not directly general.
Trzeba zacząć od szeregowca, zwyczajnego żołnierza.
You must start as a small soldier. So
And what was your school then?
Więc co w takim razie było pana szkołą?
my school was the life, first of all.
Moją szkołą było życie, przede wszystkim. Porzuciłem szkołę jako trzynastolatek.
When I stopped to go to school, I was 13, and I thought it's enough, it's finished.
Na tym skończyła się moja tradycyjna edukacja, ale to nie był koniec nauki, to był dopiero początek.
But it was not finished, it was only the beginning. I never stopped to learn, because you must learn even now.
Nigdy nie przestałem się uczyć. Uczę się do dziś.
But you've started in fashion
Zaczął pan swoją karierę w
Yes.
and you were very successful in this.
modzie. Osiągnął pan ogromny sukces. Tak jako
Yes, when I was 21.
Yes.
21-latek.
And
And then you started IT business with the biggest minds of MIT
I nagle zdecydował się pan zająć przemysłem informatycznym, zatrudniając naukowców z Uniwersytetu MIT.
before IT, I
Tak, najpierw
University.
was in the artificial
skupiłem się na sztucznej inteligencji.
Yes.
intelligence in Boston, which I hired
Założyłem firmę w Bostonie, zatrudniałem 120 naukowców.
Yeah.
120 scientists from MIT.
How it comes that you got interested in this?
Więc jak to się stało, że zamienił pan ją na branżę kosmetyczną?
In 1985, I took over this laboratory, which was a scientific laboratory in Switzerland.
W 1985 roku przejąłem laboratorium naukowe w Szwajcarii.
At that time, everybody worked Animal animal cells.
W tym czasie wszyscy pracowali na komórkach zwierzęcych.
And the cosmetic business was based as well on the animal cells.
I cały biznes kosmetyczny również bazował na komórkach zwierzęcych.
And
Powiedziałem wtedy mojemu zespołowi naukowców: przepraszam, nie jestem biologiem, ale logika podpowiada mi, że nie można mieszać gatunków.
I said to the people, which I took over, I'm very sorry, I'm not a biologist, but my logical say that we cannot mix species. So I said we have to look into the nature.
Musimy zacząć szukać rozwiązania w naturze.
After 13 years of research, we discovered in the nature.
I po 13 latach badań udało nam się dokonać odkrycia właśnie w naturze.
Discovery was so, so huge, we didn't even believe that can be true.
To odkrycie było tak wielkie, niesamowite, że samym nam było trudno w to uwierzyć.
So the discovery was that the three molecules taken out of the about 30,000 put together in a certain way, together, then are working.
Polegało na tym, że trzy konkretne naturalne molekuły wyselekcjonowane spośród 30 tysięcy, a połączone w konkretny sposób dają niezwykły efekt.
I baptized this discovery of three molecules that gives back the memory to our
Ochrzciłem to odkrycie Trimolecular Formula, która przywraca pamięć komórkom skóry i odmładza.
<laughs> Skin.
skin.
And I would like just to add one thing, because you asked my father, but he's too humble to say this.
Muszę dodać jedną rzecz, bo mój ojciec jest zbyt skromny, żeby sam to powiedział.
How can you explain success? Success is very difficult to define, but what I can say about my father, because he's not only an amazing father, but an outstanding person, is that he was always led, first of all, by life, because life, he was in such a condition that he didn't have any other choice than fighting for life.
Pytałaś, na czym polega jego sukces. Bardzo trudno to zdefiniować, ale to, co wyróżnia mojego ojca, który jest nie tylko wspaniałym ojcem, ale i niezwykłym człowiekiem, zawsze prowadziło go życie. Dorastał w takich warunkach, że musiał walczyć o przetrwanie. Zawsze jednak kierowała nim pasja, poszukiwanie nowych rozwiązań i wytrwałość.
Then he was always driven by passion, innovation, by perseverance.
Zawsze mi powtarzał, bez wytrwałości do niczego nie dojdziesz.
He always actually told me, without being perseverant, you will never get anywhere.
Możesz być niesamowicie utalentowany, ale jeśli wciąż się nie doskonalisz, nie dajesz z siebie wszystkiego, nigdy nie osiągniesz sukcesu.
You can be extremely talented, but as long as you do not always repeat and try your best and always go further, you will never succeed.
Yeah, and I have to say that Edmond is the perfect example of your art philosophy, because he was born and raised in this
Muszę powiedzieć, że Edmond jest idealnym przykładem pana filozofii i miłości do sztuki. Urodził się i wychował w tej atmosferze. Tak, to prawda,
Exactly.
philosophy,
It's true.
dorastał wśród sztuki.
He was raised.
because he's a very talented musician. You play piano, you play violin, you compose.
Jesteś bardzo utalentowanym muzykiem, grasz na fortepianie, skrzypcach, komponujesz. Jak to możliwe, że porzuciłeś muzykę na rzecz biznesu i dołączyłeś do ojca, żeby prowadzić firmę?
Yeah, so why did you get into business with your father?
I had a path where I studied music very thoroughly, and classic music especially.
Przez długi czas to rzeczywiście muzyka była moim pomysłem na życie. Skończyłem konserwatorium.
As I told you before, Chopin being my favorite composer.
Moim ulubionym zresztą kompozytorem jest Chopin.
Yes.
And it's true, it's not because he was Polish.
To prawda i nie mówi tego
No, actually,
Because
dlatego, że Chopin był
I was
it's true.
Polakiem.
famous in the conservatory to each year at the exam play only Chopin, but I didn't want to be stuck into only music, and I was too curious about life, and I wanted to perpetuate my father's creation.
Właściwie w konserwatorium na każdym egzaminie grałem Chopina, ale w pewnym momencie poczułem, że nie chcę się zajmować jedynie muzyką. Zbyt interesują mnie inne aspekty życia. No i chciałbym kontynuować dzieło ojca.
So it proves that your upbringing was very wise.
To tylko dowód na to, jak mądrze zostałeś wychowany.
You were very wise in your fatherhood.
Pan był bardzo mądrym ojcem. Nie wychowywał pan Edmonda na dziedzica, tylko człowieka z otwartym umysłem.
You didn't raise him as a heir, right? You raised him as a open-minded
Absolutnie. Taki był mój zamiar.
Absolutely open-minded.
person.
Zapytam więc o wasze życie.
So I have to ask about your life balance.
Jak osiągacie równowagę?
You must create something.
Trzeba nieustannie coś tworzyć.
If you don't create something,
W innym przypadku ja się czuję zagubiony, kiedy nie tworzę.
I feel myself lost.
Karmimy się nawzajem swoimi pasjami, wymieniamy się energią i to jest chyba ten sekret.
We feed each other from our different passions, so it's always this exchange in between passion, love and respect.
Pasja, miłość i szacunek.